Jak pory roku, no flash będzie. He's always with me. I klasycznie zaczynamy od premiery i tym razem będzie to Beyond Two Souls na PC, czyli filmowa przygodówka od Quantic Dream z Ellen Page i Williamem DeFoe. Tytuł na komputerach debiutuje z DLC oraz wsparciem dla 4K. Pytanie tylko, czy tym razem optymalizacja daje radę? Jest demo, można sprawdzać. Training starts tomorrow 5 a.m. Welcome to paradise. GTA Online faktycznie otrzymało zapowiadany segment kasynowy za sprawą Diamond Casino and Resort, ale i obawy okazały się słuszne, podobnie jak w przypadku Red Dead na terenie Polski większość minigier zostało zablokowanych. Ruletka, jednoręki bandyta czy koło fortuny nie da nam zarobić tym razem. Co piszczy w świecie Anthem? W grze pojawiły się nowe wyzwania w ramach The Oncoming Storm, co z kolei jest zapowiedzią premiery dużego update'u pod tytułem Kataklizm. W dodatek miał pojawić się już w maju, ale twórcy postanowili skupić się na pozbyciu się podstawowych błędów. Gracie jeszcze w Anthem? Jeśli teorie wielkiej unifikacji są prawdziwe, wkrótce okiełznamy moc czarnej dziury. Mało wam bohaterów w Overwatch, Blizzard zadbał o kolejnego. Jest nim niejaki Sigma, czyli zły astrofizyk, mający pod ręką sporo rozwiniętej technologii do kontroli grawitacji. Mamy zatem potężnego gościa, który przy okazji chciał opanować energię czarnej dziury, którym zagramy pod koniec tygodnia. Pudźcie mnie! And insights into your production chain. Ubisoft podał w końcu datę pierwszego dużego rozszerzenia do Anno 1800, zatytułowanego The Sunken Treasures. Dodatek pojawi się 30 lipca i wchodzi on w zakres przepustki sezonowej. Otrzymamy nową linię fabularną, europejską sesję oraz kontrakty handlowe, no i setka nowych przedmiotów z dzwonem do nurkowania. For all players of Anno 1800. Raport finansowy ze strony twórców Star Citizen. W ostatnich dniach łączna kwota zbiórki funduszy na ten tytuł przekroczyła 230 milionów dolarów. Ciężko nie mówić o sukcesie przy dwóch milionach użytkowników, których zdecydowanie zadowoliła ostatnia aktualizacja z trackingiem głowy i poprawionym strzelaniem. Żegnajcie, siostry i bracia, do następnego.